Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Święty Michale, Archaniele, módl się za nami. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pleno titulo czcigodni kapłani wraz ze srebrnymi jubilatami, najmilsi siostry i bracia. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym podczas objawień Matki Najświętszej w Gietrzwałdzie na Warmii Maryja zażyczyła sobie, aby na miejscu objawień została zbudowana kapliczka wraz z jej wizerunkiem. Ówczesny proboszcz tej parafii, ksiądz August Weichsel, zamówił stosowną rzeźbę w renomowanej pracowni rzeźbiarskiej w Monachium. Kiedy z pewnymi perturbacjami i opóźnieniem wspomniana rzeźba dotarła w końcu do Gietrzwałdu i została pokazana wizjonerkom Basi i Justynie, to wówczas obie dziewczynki rozpłakały się z rozczarowania, że rzeźba ta wcale nie oddawała piękna objawiającej się im Maryi. I podzieliły się natychmiast tym swoim smutnym spostrzeżeniem z samą Matką Najświętszą, ale ta uspokoiła ich bardzo pogodnymi słowami, że chociaż faktycznie rzeźba nie upodabnia się do niej, to jednak Maryja tę figurę akceptuje i potwierdza, że w tym świętym znaku ona będzie tutaj stale obecna. Rozpoczynam to dzisiejsze kazanie odpustowe od przytoczenia tego jakże pięknego i pouczającego epizodu z naszej historii i z czasów dla Kościoła tak smutnych, gdyż już teraz, dziś na wstępie tego kazania chciałbym pobudzić waszą wyobraźnię prostym pytaniem. A jak wy wyobrażacie sobie Matkę Najświętszą, zwłaszcza w tytule Wspomożycielki Wiernych? Czy jest ona podobna do tego majestatycznego obrazu, jakie znamy z Bazyliki Maryi Wspomożenia Wiernych w Turynie, czy też bardziej łączy się z tym obrazem Matki Bożej, którą macie tu w swoim kościele, łaskami słynąca Matka Boża zwana Piaskową?
Ale to dopiero wstęp, bo o wiele bardziej intrygujące są kolejne pytania. Czy można jakiekolwiek przymioty duchowe Maryi wyrazić plastycznie w rzeźbie, w obrazie? Czy coś, co jest niematerialne, co jest tylko rozumowym, teologicznym pojęciem, można nazwać, ale czy to się da wyartykułować plastycznie, namalować, zwizualizować? I jeszcze, żeby pogłębić to nasze zakłopotanie, to dodam, że w ciągu wieków pewne tytuły Matki Najświętszej jakby zaczęły nakładać się na siebie. Bo czyż jest jakakolwiek zasadnicza różnica, gdy nazywamy ją Matką Nieustającej Pomocy, albo Matką Pocieszenia, albo właśnie Wspomożycielką Wiernych. I już to pokazuje nam, jak bardzo wielkie bogactwo działania kryje się w osobie Matki Najświętszej, że to bogactwo jest nie do objęcia ludzkim rozumem i nie do opisania ludzkimi słowami. I dlatego dziś na samym początku w Księdze Przysłów usłyszeliśmy, usłyszeliśmy to przepiękne słowo: Bóg mnie stworzył swe arcydzieło. I do tej Bożej rzeczywistości każdego roku w uroczystość odpustową pragniemy się zbliżyć, ale nie poprzez jakieś rozumowe dywagacje, ale najczęściej tak, jak to robi polski lud. Na klęczkach i z modlitwą na ustach. Gdy zostałem zaszczycony przez waszego księdza proboszcza zaproszeniem do celebracji dzisiejszego odpustu, to już od samego początku wiedziałem, jaki temat pojawi się jako główna myśl tego kazania. Ale chcąc przygotować się, jakby rozszerzyć bazę swoich refleksji, poszukiwałem różnych inspiracji we współczesnych mediach, w literaturze. I powiem szczerze, że byłem bardzo rozczarowany, a może rzec inaczej, niemile zgorszony, niemile zaskoczony. Powodem były bowiem te teksty, które tam znalazłem. Natrafiłem na jeden tekst, no, który jako przykład chciałbym tu przytoczyć. Nie będę reklam, robił reklamy mediom pozornie zwanym katolickimi, ale na taki oto artykuł natrafiłem. Dlaczego Maryję nazywamy wspomożycielką wiernych? I padło tam takie wyjaśnienie. Matka Boża jest jak dobra przyjaciółka, która zawsze znajdzie czas Nie wyprosi z domu z powodu bałaganu i późnej pory, wypije z nami kawę i poda miękkie chusteczki. Tyle cytatu. Czy tak w ogóle można wyrażać się o Matce Najświętszej? Czy nie dostrzegacie w tym tekście przewrotnym ukrytego szyderstwa z Maryi? Czy akurat te przymioty, które zostały wymienione, są teologiczną podstawą do tego, by Maryję nazywać wspomożycielką wiernych? A przecież doskonale wiecie z historii, że zupełnie inne były powody nadania tego tytułu. Wracamy do czasów świętego Piusa piątego papieża i do bitwy pod Lepanto, kiedy będąca w mniejszości flota chrześcijańska rozgromiła zagrażającą Europie i całemu chrześcijaństwu flotę turecką w bitwie pod Lepanto. Święty Pius piąty uznał tą bitwę i niecodzienne okoliczności, które jej towarzyszyły, jako nadzwyczajne działanie Matki Najświętszej. I to właśnie on polecił do litanii loretańskiej dołączyć ten tytuł. Auxilium Christianorum ora pro nobis, czyli dosłownie wspomożycielko chrześcijan, módl się za nami. U nas w języku polskim przyjęło się trochę inne tłumaczenie: wspomożenie wiernych, módl się za nami. I do Piusa piątego należałoby dodać jeszcze drugiego papieża o tym samym imieniu, Piusa siódmego, który ustanowił datę tego święta na dzisiejszy dzień, na pamiątkę tego, iż został uwolniony w roku tysiąc osiemset piętnastym z niewoli, z więzienia, gdzie był trzymany przez Napoleona Bonaparte. I wystarczyłoby już nawet te dwie postacie papieskie omówić i kontekst historyczny, i byłby to materiał na bardzo, bardzo długie kazanie odpustowe. Ale bohaterem tego dzisiejszego chciałbym uczynić jeszcze inną postać. Mam w ręce książeczkę, małą broszurę opisującą postać świętego Jana Bosko. Tytuł książeczki Tryumf Kościoła według wizji świętego Jana Bosko. Otóż ten wspomniany włoski kapłan miał w swoim życiu ponad sto pięćdziesiąt tak zwanych snów. Właściwie to były wizje mistyczne przeżywane na jawie. I jedna z tych wizji, jeden z tych snów został opisany w tej broszurce, do lektury zachęcam. Streszczę tylko, że opisuje święty Jan Bosko wizję Kościoła, ale bardzo specyficznie. Mianowicie widzi na wzburzonym oceanie wspaniały kościół. To jest nawa Piotrowa, kościół katolicki. Za kołem steru stoi papież. I nagle zrywa się ogromny atak z różnych stron, różnych łodzi, które w sposób brutalny ten kościół, czyli Łódź Piotrową, atakują, niszcząc ją, zabijając przy okazji papieża. W międzyczasie zostaje wybrany kolejny, który też staje za kołem sterowniczym. I kiedy wydaje się, że ta bitwa jest już rozstrzygnięta przez Kościół, przegrana, nagle na horyzoncie święty Jan Bosko widzi wyłaniające się z nieba dwie kolumny, gigantyczne słupy z kamienia. Na szczycie jednego z nich jest Najświętszy Sakrament z tym słynnym symbolem I H S, który znamy, a na drugim jest właśnie postać Matki Najświętszej opisana w wieńcu Auxilium Christianorum, wspomożenie wiernych. I papież kieruje tą łódź Piotrową w stronę tych dwóch kolumn, kiedy wreszcie dotarł ten statek Piotrowy do tej przystani, zakotwiczył między tymi dwiema kolumnami, nagle burza wojenna przestała istnieć. Statki wrogie rozproszyły się, atakując, stratując siebie nawzajem, natomiast statek Piotrowy przyciągnął wszystkich, którzy w międzyczasie zdezerterowali i uciekli. Zachęcam, jak wspomniałem, do własnego pogłębienia tej historii, ale przy okazji wyjaśniam, co zresztą już przed chwilą powiedział ksiądz proboszcz, drugi powód mojego tu przybycia, iż w ramach mojej pracy duszpasterskiej zostałem zaproszony tu, aby, jeśli Bóg pozwoli, wraz z drugim kapłanem we wrześniu tego roku, przed kolejnym odpustem świętego Michała, przeprowadzić tutaj misje święte. I moje wystąpienie jest nie tylko zaproszeniem, już takim z wyprzedzeniem was do udziału w tym wielkim dziele duszpasterskim, ale też chciałbym właśnie w jakimś zarysie, szkicu przedstawić to, co będzie w czasie tych misji realizowane. A będziemy starali się zrealizować właśnie ten sen, tę wizję świętego Jana Bosko, aby wspólnotę waszej parafii jak najmocniej przyprowadzić i przywiązać do tych dwóch niezniszczalnych filarów, punktów oparcia, do Najświętszego Sakramentu i do Matki Najświętszej w tytule Wspomożycielki Wiernych. I ten mój szkic zawiera się w dewizie, którą głosił święty Jan Bosko, a także nasz święty biskup Józef Sebastian Pelczar, że cześć dla Najświętszego Sakramentu i kult Matki Najświętszej nigdy nie mogą mieć granic.
Skoro rozpocząłem to rozważanie od drugiej połowy dziewiętnastego wieku w Polsce, to jeszcze dodam jeden bardzo ciekawy szczegół. Siedem lat wcześniej również miały miejsce objawienia Matki Najświętszej samego Pana Jezusa mistyczce Wandzie Malczewskiej. O tyle są ważne te przepowiednie, że połowa rozbiorów, dokładnie sto lat po pierwszym rozbiorze, a niebo zapowiada już odzyskanie przez Polskę wolności, że stanie się z powrotem suwerennym państwem. W Wielkim Poście w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim Pan Jezus ukazał się Wandzie Malczewskiej w tej znanej scenie z Drogi Krzyżowej, gdy płakały nad nim jerozolimskie niewiasty i przymówił do wizjonerki takimi słowami. Posłuchajcie, bo są przejmujące. Zbliżają się czasy przewrotne. Ojczyzna wasza będzie wolna od ucisków wrogów zewnętrznych, ale ją opanują wrogowie wewnętrzni. Przede wszystkim starać się będą wziąć w swe ręce młodzież szkolną i dowodzić będą, że religia w szkole niepotrzebna, że można ją zastąpić innymi naukami. Spowiedź i inne praktyki religijne. Kontrola Kościoła nad szkołami jest zbyteczna, bo ścieśnia myślenie ucznia. Krzyże i obrazy religijne ze sal szkolnych będą chcieli usunąć, aby te wizerunki chrześcijańskie, uwaga, nie drażniły Żydów. Przez młodzież pozbawioną wiary zechcą w całym narodzie wprowadzić niedowiarstwo. Jeżeli naród uwierzy temu i pozbędzie się wiary, straci przywróconą ojczyznę. Niechże tedy ojcowie i matki zwracają uwagę na szkołę. Niech protestują przeciwko usuwaniu wizerunków religijnych ze szkoły i przeciwko nauczycielom dążącym do zaprowadzenia szkoły bezwyznaniowej. Nauka bez wiary nie zrodzi świętych ani bohaterów narodowych. Zrodzi tylko szkodników. Módl się o dobrą chrześcijańską szkołę. Tyle z cytatu z wizji Wandy Malczewskiej. A ja pytam was, tak jak na początku, tak i teraz, czy te słowa nie budzą was lęku? A zarazem, czy nie odczuwacie, jak dosłownie na naszych oczach one się wypełniają?
Choćby to, co dzieje się w Warszawie, że kolejny szaleniec ideologiczny zakazuje obecności emblematów religijnych w życiu publicznym. Kiedy pierwszy raz o tym usłyszałem, to nawet pomyślałem sobie, że to jest dobry pomysł, tylko żeby był on wypełniany konsekwentnie. Niech będą usunięte wszystkie elementy. I świece chanukowe, i te instalacje tęczowe, i wszelkie elementy tej dzisiejszej schizofrenicznej religii zwanej Zielonym Ładem, bo to też jest religia. Jak usunąć, to wszystkie. Ale z drugiej strony zastanawiam się, jak bardzo złowieszczo brzmią te słowa. Dokąd zaprowadzi nas droga bez Chrystusa i bez Jego krzyża? Powtórzę słowa z wizji Malczewskiej. Jeżeli naród uwierzy temu i pozbędzie się wiary, straci przywróconą ojczyznę. I nam to realnie grozi. Ale chciałbym zakończyć czymś optymistycznym, bo tak zawsze jest w każdej wizji. Jest jakaś bardzo surowa przestroga, ale pojawiają się też elementy, które zawierają ogromny ładunek nadziei. Otóż tejże samej wizjonerce Pan Jezus w innej scenie, już z krzyża, tak jak tutaj, popatrzmy na tą naszą tęczę, na tym łuku, gdy pod krzyżem stoi Matka Najświętsza i święty Jan. I po słowach, które skierował do świętego Jana, oto Matka Twoja, Pan Jezus z krzyża mówi do tej polskiej mistyczki. Im więcej, który naród ukocha ją, to znaczy Maryję, tym więcej ode mnie łask otrzyma. I choćby przez wrogów skazany był na zagładę, nie zginie, ale odradzać się będzie. I dlatego w tym dniu wielkiego waszego odpustu, tej historycznej, przepięknej świątyni, zachęcam was, by nie bacząc na nasze grzechy, wady narodowej słabości, właśnie ufając w to, co Maryja powiedziała Justynie i Barbarze w Gietrzwałdzie, że ona będzie obecna realnie w każdym wizerunku, który będzie przez wiernych czczony. Jeżeli my, nasze domy, nasze rodziny, małżeństwa, dzieci przez nas wychowywane, oddamy pod opiekę Maryi, przyjmiemy tę matkę, jak Jan przyjął ją pod krzyżem za naszą opiekunkę, to wierzymy, że choćby wrogowie nasi sprzysięgli największe spiski i naszemu bytowi narodowemu, ale także jak w wizji świętego Jana Bosko, istnieniu Kościoła zagrażało jakieś niewyobrażalne niebezpieczeństwo, to z pomocą Bożą, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, to zło zostanie pokonane. Amen.
Złóżmy wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. Tutaj są gotowe. Tutaj są gotowe dla chwały. Dla naszego zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. Zmartwychwstał i wstąpił do nieba.